Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Stęka znowu. Dzień dobry kochanemu Państwu. Biorąc pod uwagę to, co się ostatnio wyczynia, to właśnie wyczynia się dokładnie z gruntu to samo, co trzy lata temu. Tylko że inaczej. Nowe zjawiska występują w ramach tego samego jądra. Trzy lata temu mniej więcej napisałem piosenkę i wrócę do niej, Państwo pozwolą, bo być może nie wszyscy pamiętają. Zmieniłem tekst, wprowadziłem nowe realia, ale no, sens generalnie pozostaje ten sam. Małpy, trzy małpy, Państwo pamiętają? Trzy małpy, jedna taką, druga taka, trzecia taka. Bardzo mądre małpy. Zapraszam serdecznie. Słynne trzy małpy zakrywają usta, uszy i oczy. Dziś inne małpy robią jaja, tak się sytuacja toczy. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nie powiedziałem, tak jest. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nie powiedziałem, tak jest. Prezes Ostoja tej dewizy znać ma w pamięci braki. Jaka afera, jakie wizy, a Wawrzyk, kto to taki? Nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nie powiedziałem, tak jest. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nie powiedziałem, tak jest. Komisja działa, kopertowa, goście zeznają powoli. Nikt nic nie zlecał, nie drukował i proszę się odpierdolić. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nie powiedziałem, tak jest. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nie powiedziałem, tak jest. Puenta idzie naprzeciw faktom i się figlarnie plecie. Małpy z rzeźby mądrości znak to, a nasze sami wiecie. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nie powiedziałem, tak jest. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nie powiedziałem, tak jest. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nie powiedziałem, tak jest. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nie powiedziałem, tak jest.
Szybciuszko, szybciuszko imieninki dzisiaj, szesnastego lutego i piątek, i imieninki obchodzą Daniel, Danuta i Samuel, a także Bernard, Czcisław, Dominik, Eliasz, Filipa, Flawian, Gilbert, Izajasz, Jarema, Jeremi, Jeremiasz, Julian, Juliana, Julianna, Józef, Ludan, Marcjan, Maria, Marian, Marut, Maruta, Marutas, Mikołaj, Onezym, Pamela, Pamfil, Piotr, Porfiriusz, Porfiry, Przedsława, Symeon, Szymon, Teobald i Wirydiana. No to kurczę, nie było łatwo, ale wszystkiego dobrego Państwu życzę, mojemu kochanemu solenizantystycznemu. Przysłowie na dziś: gdy mróz w lutym ostro trzyma, tedy już niedługa zima. Coś kurczę, to chyba bardzo dawne jest, bo, bo, bo chyba, że będziemy mieli <clears throat> no zimę w kwietniu, nie daj Bóg. Proszę Państwa, nietypowe święto. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Biuston... Nie, nie biustonoszy, przepraszam, Międzynarodowy Dzień Listonoszy i doręczycieli przesyłek. Nie dręczycieli, doręczycieli, Boże. Dobrego wszystkiego Państwu listonoszom. Cycat dnia. Łatwo się skaleczyć każdym z nas, jak kawałkiem stłuczonego szkła, wyznała Maria Pawlikowska-Jasnorzewska. Natomiast na zakończenie mamy dzisiaj grę półsłówek w bąciku Kasi. Sama Basia B., nazwisko znane redakcji, smutną grę przysłała. Smutną, smutną. Bój bez jechania. Do widzenia Państwu. Do zobaczenia do jutra.